Siemaneczko, z tej strony Macław i do was w kolejnym niesamowitym odcinku dzisiaj fnaf. Powiedzcie mi, czemu dalej te cukierki tu leżą? Pierwsza interakcja z Glitchtrapem. No bo dzisiaj zaczyna być groźnie. Dzisiaj Nightmare Fredbear, jeśli... To jest nasz dźwięk. No, tam jest. Ja mam tu coś świecić? To jest nasz dźwięk, tak! Pamiętam to. Mam nadzieję, że tu nie będzie jumpscare'a. Tam jest. Co się dzieje? Może tam jest. Czemu ja nie słyszę, gdzie on jest, tylko... Widzę go. Druga. Tam jest kaseta w ogóle. Ją zdobędziemy. Kuźwa, co to było? Ja tak bardzo nie chcę tu jumpscare'a. O co chodzi? Ja mam gdzieś tu patrzeć? No mi się wydaje, że jest po tej. Nie ma go tu. No i skąd ja mam wiedzieć? No, teraz to oddychał. Jak jest blisko, to chyba światło. Co to kuźwa było? Ej, takiego jumpscare'u tu jeszcze nie widzieliśmy. Ej, co by nie mówić. No chodzi.
O, o kurwa. Postarali się. Postarali się z tym jumpscarem. Co ja mam tu robić? Pierwsza. Do pierwszej jest łatwo przetrwać. Okej, poszedł dalej. Jeszcze tak rękę trzeba tu wystawiać. Ale nie, nie ogarniam totalnie sekwencji z łóżkiem. I z szafą. Trzecia. A może on działa jak Foxy? Czemu ja tu świecę? Nie no, ewidentnie jest tu. Nie, jest tam. Nie. A śmiech? Śmiech nie oznaczał, że on jest za nami? Co ja mam tu robić? Czemu ja dostałem wcześniej jumpscare'a? W ogóle co ciekawe, ja dopiero w montażu widzę, o co chodzi w grze tak naprawdę, co nie? No i ile mam to trzymać? Aż usłyszę kroki, prawda? Okej, idzie sobie. Okej. Ej, może ta latarka go prowokuje? Ej, to by było spoko mega. Ja nie słyszę dźwięku przestrzennego totalnie. No dobra, no plus minus słyszę. Która godzina? Druga. Jak jest śmiech, to znaczy, że jest za nami lub w szafie, okej. Tak? No i teraz gdzie jest? Ale ta lampa jest... Ma swój vibe, co? O, ale fajna! Pewnie jest jakieś osiągnięcie za wyjście z tego pokoju. Jest po tamtej? Czy po tamtej?
Jest po tamtej. A, dobra, trzecia. Dobra. Teraz podszedł. Teraz odchodzi. Czwarta. Coś tak czuję, że uda się to zrobić. Okej. Był chyba. Dobra. Piąta. Ej, zrobimy to na luzie. Ale nie ma tej muzyczki. Weź, Fredbear, coś zanuć. Ja pierdzielę, jakby to była muzyka. W... Dobra, po tej samej stronie, co za fair. Uhu! Easy, easy Fredbear. Szczerze myślałem, że to będzie jak w czwórce, że to będzie tak dowalone. Ale plus minus na słuch, trochę na farcie się udało S. Dobra, lecimy. Tu musi pójść coś ciekawego na pewno. Baby! Z poprzedniego odcinka! Czemu nie ma czerwonych gał? Chyba rzuciła.
It seems that, on multiple occasions now, you have disappeared from the authorized boundaries of the Fazbear virtual experience.
Wygląda to, że teraz już wielokrotnie nie wszedł.
We would ask that you not do it again.
Mm. Ty? Sio! Ja pierdzielę. Czemu nie mam odblokowanego tego? Zniknął, dobra. Ale czekajcie, coś, coś mi tu nie gra. Co się stało? Ogólnie tak mega dziwna rzecz się stała. Już wam pokazuję dlaczego. E, po pierwsze, w ogóle wszystkich pozdrawiam i dziękuję za to, że byliście na live'ie, bo w międzyczasie, na razie wyłączę to, bo będzie mnie irytować ta muza. Zrobiliśmy live'a, bo nie chciało to się zrobić. Przeczytałem połowę internetu. Dowiedziałem się, że coś tam popsuli twórcy, coś tam naprawili, bla bla bla. I ostatecznie chodziło o to, że nie zrobiłem, w sensie, wydaje mi się, że zrobiłem, ale zrobiliśmy tak. Już wam pokazuję, co my zrobiliśmy w sumie. Pierwszą to zrobiliśmy. To zrobiliśmy trzy poziomy. To zrobiliśmy. I to. I potem Foxym e, patrzę, a tu jest to. No i lecimy do tego. Jestem podjarany.
Widziałem troszeczkę. Pizza party. Jakoś to tak zachodzi w głowę. Pizza party. Latarka, teleportacja. Nie spóźnij się. Okej, tu, tu będą jumpscary z tego co wiem. Musimy być na czas. This way. Do you trust me? This way. Nie wiem, dobra, ufamy chłopowi. Wiem, że tu trzeba iść. Czy... Faworyt. Wanilia. Waniliowa. Not this way. This way. Okej. Ufamy. Nie mamy tu wyboru. Sorry, out of orders. No dobra. Jest to creepy dość? This way. Okej. No to... Aha! To jest jakiś labirynt. This way. A pójdźmy tu. Are you lost? Find the path. Pójdźmy tak. No, zasada prawej strony tu chyba nie obowiązuje. Dobra. Bo tu będzie pewnie jakiś jumpscare. Co to było? Ej, co to było? Warto wiedzieć, tę sytuacja, w sensie wiem, że coś ściąga do tego labiryntu. Ale na razie nie będę jej używać. Okej. Tu, tu lub tu. Pójdźmy tu. A tu nie mogliśmy wcześniej być. Hmm. A weźmy teraz tu. Okej, nie. Tu byliśmy już. Szliśmy tam ostatnio, to tu teraz pójdźmy.
Not great, not. Idziemy tu. Oszukał nas. This way. Dobra. Faworyt. Czekolad. Wanilia. Czekolad. Tym razem. This way. This, not this way. Not here. Great. O, ten królik. Dobra, idźmy. Hmm. Nie wiem, nie ogarniam. Not this way. Kurwa, Springtrap. Aha, bo czym dłużej tym jesteśmy, tym gorzej dla nas. No nie wiem, tu nie byliśmy. Nie możemy w jednym pomieszczeniu za długo przebywać, z tego co rozumiem. Oj, ale ten labirynt to akurat jest mega klimatyczny według mnie. Mm, Okej. Why not? Wanilia. A za nami cały czas będzie ten chłop pewnie. Mm, a może nie? Mm, już, już idę. O co chodzi? Hmm. Nie rozumiem. Gubię się. Okej. Obie drogi cofają nas tu. Czyli gdzieś tu musimy iść. Nie. Nie mam pojęcia. Ło. Dancer party here. To, to jest scam, prawda? Tak, to był scam. To był scam. Ale nauczyłem się jednej rzeczy. Nie wolno ufać animatronikom. Czemu się nie nauczyłem tego przy Baby? Przecież to już wtedy było oczywiste. Lecimy sobie tu. Ej, tu miało być party.
Czekajcie, dobra, mamy wybrać... Ło, balon. Ulubione ciasto. I znaleźć teraz pokój z Chicą. Mm. Tu byliśmy? Nie byliśmy? Ło, ło. Uh, this way in the path. Hmm. Szczerze to chyba tu pójdziemy. Mhm. Okej. Okay. No i teraz mam jumpscare. Czyli nie mogę dwa razy pójść w to samo miejsce, czyli jak już trafię tam, to musimy od razu, okej. Bo? O, Iglit. Iglit, nie wolno im. Nie wiem, gdzie poszedłem. Dobra. No i chyba latamy w kółko. I bu. No nie jednak. Ale w ogóle gdzie indziej jakby jesteśmy? No tu nie byliśmy.
One eternity later.
Dobra, setna próba za nami i chyba ogarniam jedną rzecz, czyli tu, tu jesteśmy przy mangel. Teraz weźmy sobie waniliowe. Wan- waniliowe jest koks. Yy, I, i liczę trochę na farta, szczerze. Dobra, jolo. Yy, ostatnio posz... Któryś z tych dwóch poszliśmy. This way. Dobra, nie możemy za długo się zast... Yy... Czy... Dobra. Pepperoni? Yy, celebrate. Jesteśmy w dupie. Gdzie my kurwa jesteśmy? What the...
No tak, i zgaduj zgadula. No, dobra. Jakieś jaja. Tak, nie. Nie, ja zaczynam od początku. Ale czy ja to powtórzę? Kurde, bo byliśmy już w wentach. Mm. Dobra. Okej, mangel. Tu wybieramy waniliowe, wybraliśmy. Tu prawie cały czas na lewo szliśmy. Tutaj, tu wybraliśmy prawe, bo tamte dwa ostatnie. Wybraliśmy, tu wybraliśmy te. Okaże się pepperoni cheese. No w sensie wolę pepperoni pizzę. Tu szliśmy na przyjęcie, pamiętam, zaufaliśmy. O ja. Tutaj, tu poszliśmy do tego dziwnego pomieszczonka. Mm, tutaj weszliśmy do wentyli. Dobra, tu poszliśmy na prawo, to teraz idziemy tu. Albo tu. Dobra, to prawo było. No kurwa. Mm. To coś to dało? O ja. Dobra, tu. Teraz tu. Jumpscare. O nie, jednak. Tu? Go party. Nie rozumiem. What's gone up? O kurde. Jesteśmy na przyjęciu. Co jest kurwa? Pedofilu, sio.
Dobra, idziemy.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only, the only, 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 only.
Mm. Chłopcy, oto naj... I napisy se lecą. Wczujcie się w to. Jestem na scenie. Ej, fajny widok. Ty, on tańczy lepiej ode mnie. Nie może być tak. Dajcie lepszy beat, lepszy beat. To jest bas.
Congratulations on completing the Freddy Fazbear virtual experience.
Mm.
You did an amazing job.
Czegoś niezwykłego.
You might be wondering if you missed anything or if there's anything left to see.
Mm.
So just take my word for it, you didn't miss anything, and there's nothing left to see.
Niestety nie ma tu nic więcej do oglądania. Nie wierzę ci.
We're looking forward to a fresh start with you now that we've all had a good laugh at these tall tales, and now that you realize that Fazbear Entertainment is a safe, family-friendly brand with no skeletons in our closet.
Mm.
So goodbye for now, and we'll see you on the toy aisle.
Czyli to nie koniec gry.
Bye-bye. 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 Take care now.
Babaj? Papaj? Coś kuźwa nie ufam. To nie jest koniec tej gry. Nie, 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 nie. Tu były do wyboru ciasta. Tak, ja wiem, że ty wiesz, że to kuźwa nie to ciasto wybrałem. Na sto procent, ale dobra. To kuźwa odblokowaliśmy. To też <laughs> widziałem już niestety, bo zrobiłem sobie właśnie spoiler mały tym. Koks. Genialne. I wiedziałem. Musiała tu być. Dobra. A tego nie możemy przypadkiem otworzyć? Nigdzie dalej pewnie nie mamy. Nic. Mm. Co się dzieje?
No, to jest takie... Nic ciekawego, pokaż mi to. Pokaż mi to, zobaczymy. Tu wszystkie te postacie można... O, jakie słodkie! Patrzcie, to są totalnie takie modele w trzy D. Ej, mega fajne. Komu my nie mogliśmy się... Czemu to jest tu? Okej. Ej, to nie jest nawiązanie do tego zdjęcia koniec FNAFa czy coś? Baby, ja chcę zobaczyć jeszcze Baby. Zobaczmy Baby. Zobaczmy kasetę. O skur... Ja pierdzielę. Ale bydle, co ty tu w ogóle robisz? Czemu ty masz szpilki powbijane? Wow, jak stąd wrócić? Menu. E, ogólnie tak, następny odcinek myślę, że zrobimy sobie... Kurwa. Wszystkie jakby te zakończenia. Plus maybe jakieś omówionko? Brakuje nam dwóch kaset tylko. Tylko dwóch kaset. Prawdopodobnie to w innych zakończeniach jest. Dobra, ale na dzisiaj to wszystko, więc do zobaczenia wszystkim, siemaneczko i yo yo! Gili gili. Gili gili. Gili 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 gili.